Jeśli myślisz, że zawsze trafnie i racjonalnie oceniasz otaczającą cię rzeczywistość, najprawdopodobniej jesteś w błędzie. Istnieje szereg zjawisk, które bardzo często zaburzają nam prawdziwy obraz sytuacji. W psychologii owe błędy w myśleniu nazywamy zniekształceniami poznawczymi. Poznaj 7 z tych, które popełniamy najczęściej. 7 błędów w myśleniu, które popełniamy najczęściej. Katastrofizacja lub przepowiadanie przyszłości. Przewidywanie negatywnej przyszłości bez brania pod uwagę innych, bardziej prawdopodobnych możliwości. Na przykład, na pewno się skompromituję podczas prezentacji swojego projektu. Ten błąd potocznie nazywamy czarnowictwem. Dla osób, u których ten sposób myślenia jest dominujący, stanowi on źródło bezradności i cierpienia. Lekceważenie lub pomijanie pozytywnych informacji. Nie mające oparcia w żadnych rozsądnych przesłankach myślenie o tym, że pozytywne doświadczenia, uczynki lub cechy nie mają żadnego znaczenia. Na przykład, osiągnąłem w tym miesiącu najwyższy wynik na egzaminie, ale to nie znaczy, że jestem kompetentny i przygotowany. Po prostu trafiłem na łagodnych egzaminatorów. Ten sposób myślenia spotykamy często u osób z niskim poczuciem własnej wartości. Myślenie w kategoriach wszystko albo nic. Inaczej myślenie czarno-białe. Myślenie o wydarzeniach w kategoriach dwóch skrajności, a nie kontinuum. Na przykład, jeśli nie odniosę spektakularnego sukcesu, to jestem nieudacznikiem. Prawda jest taka, że w życiu rzadko co można ocenić w tak jednoznaczny sposób. Warto pamiętać, że nawet w porażkach można znaleźć pozytywne aspekty doświadczanej sytuacji. Myślenie jednotorowe, czyli efekt lornetki. Wybiórcze skupianie się wyłącznie na negatywnych aspektach sytuacji, siebie czy innej osoby. Na przykład, ten sprzedawca jest niekompetentny, niedoświadczony, niemiły i gburowaty. Jeśli skupiamy się wyłącznie na negatywach, istnieje ryzyko, że przegapimy interesujące możliwości lub dokonamy nietrafionych wyborów. Czytanie w myślach. Przekonanie o tym, że wie się, co myślą inne osoby, bez brania pod uwagę bardziej prawdopodobnych wyjaśnień. Na przykład, nie odbiera mojego telefonu pewnie dlatego, że nie jestem dla niej ważny. Nawet psycholodzy nie potrafią czytać w myślach. Jeśli chcesz się uchronić przed popełnieniem tego błędu, porozmawiaj otwarcie z daną osobą i zapytaj o przyczyny określonego zachowania.
Generalizacja, czyli nadmierne uogólnianie. Wyciąganie ogólnych wniosków na podstawie niewystarczającej ilości informacji, jednego lub zaledwie kilku faktów. Ten błąd myślowy jest najczęstszy w przypadku stereotypów. Na przykład, wszyscy Polacy są złodziejami. Jesteśmy od siebie bardzo różni i warto o tym pamiętać. Generalizacja bywa często zbytnim uproszczeniem. Przekonanie o tym, że jest się powodem negatywnych zachowań innych osób. Dzieje się to bez brania pod uwagę bardziej prawdopodobnych powodów ich zachowania. To myśli w stylu: kolega z pracy był wobec mnie niemiły, pewnie zrobiłem coś nie tak. Prawda jest taka, że istnieje szereg powodów, dla których ludzie zachowują się w określony sposób. Nasze zachowanie to jedno, ale ktoś mógł także czuć na przykład ból spowodowany chorobą, być zły, ponieważ nie dostał upragnionego awansu, jest głodny itd. Wiedza o tym, jakie błędy myślowe popełniamy, może sprawić, że będziesz częściej zauważał wspomniane zniekształcenia i tym samym rzadziej pozwalał im zawładnąć swoim rozumem i obrazem rzeczywistości. Jeśli szukasz wartościowej wiedzy psychologicznej, subskrybuj kanał Pokój Spokój i naciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać informacje o nowych materiałach.